Siemaneczko, z tej strony Kimo, a to można powiedzieć reaktywacja trochę serii, a mianowicie challenge od widzów. Dzisiaj można powiedzieć, że bez challenge'a, ale jednak jest challenge, a mianowicie dostałem go od mojego kolegi Rexisa, abym zaczął nagrywać co najmniej dwa filmy w tygodniu przez chociaż miesiąc do końca wakacji. No w sumie nie miesiąc, trochę mniej. Dlatego zrobimy dzisiaj sobie odcinek, akurat zagramy z saharyjskim szpiegiem. Popróbujemy trochę nim zagrać. No i oczywiście właśnie dwa filmy do końca wakacji, czyli 2 tygodnie. Jeszcze spróbuję jakieś live'y w trakcie tego ogarnąć. Myślę, że będzie dosyć spoko. O, dobra, to jest nasz. Niestety saharyjskim szpiegiem akurat nie umiem zbytnio grać, bo ogólnie nie lubię ostatecznej nagrody. W ogóle jakaś czułość taka... Wkurza mnie ta czułość trochę. No tak. No. Niestety nie wiem, mamy Deadringera i nie umiem zbytnio nim grać. Przynajmniej tym. No i fajnie, że nie było backstaba. No ja nie mam jak to się odnaleźć. Ja bym miał normalny i sobie chyba zamienię na pelerynę nożownika albo na normalny chociaż zegarek. Bo tak to sensu nawet zbytnio nie ma i zdechnę. 1 HP. No i zdechłem. Dobra, wymieńmy sobie to na normalny zegarek, ponieważ z peleryną nożownika, no to widzicie, jak jest, znaczy z Deadringerem widzicie, jak idzie jeden kill i nawet damage'a nie zadaliśmy. Czemu nas zmieniło w Soldiera, chociaż chcemy być zawsze powerką? Dobra, o Jezus, ale były teraz przez chwilę lagi. Już się zgubiłem. Ale serio, czułość mam jakąś taką za dużą, będę musiał sobie zmniejszyć w TF-ie. No nie, no zabili go. Okej, tu jest skąd. Medyk, medyk drugi. No trochę ludzi jest. Dobra. Kurde.
Dobra, trochę teraz pozabijałem i sorry, że było tak cicho, ale się trochę, można powiedzieć, skupiałem. Ładnie poszło, gdyby nie to, że ta czułość tak nagle mi wywaliło myszkę, więc... No, ale to może też być przez inną myszkę, ponieważ mi się od poprzedniej trochę popsuł kabel. O, będzie tak trochę już lepiej. Więc musiałem jakby wziąć sobie zupełnie nową myszkę. No, nie zupełnie nową, tylko taką starą, nową. I no, Jezu, teraz czułość jest chyba aż trochę za mała, bym powiedział. I nie mogę nic zrobić. I przypadkowo zminimalizowałem TF-a. Weźmy sobie tak na 3. Może będzie już ok. No w sumie jest chyba ok. Ja nie pamiętam, jaką miałem czułość wcześniej, czy miałem 2.5, czy miałem 3, czy co. No bo TF musiałem, bo to jest, można powiedzieć, że jeszcze nie mam do końca tych ustawień, które miałem kiedyś w TF-ie, ponieważ no, po nowym kompie nie ustalałem jakoś TF-a w sumie w ogóle. Lol. Ajajaj. No i nie wierzę, no i Heavy se po prostu strzela. I może mnie wykryć. A właściwie nawet nie wiem, czy on strzelał. Tak sobie chyba miał taki kaprys. Kurde. Dobra, jest okej. Zdechnę, bo to o. Ładnie, ładnie. Przeżyłem. W sumie nie mamy aż tak... Nie stoimy aż tak słabo z killami. Dlatego myślę, że będzie można za niedługo już kończyć to. A to jest ten. Kurde! Dobra, ale medyka chociaż trafiłem. Heavy se po prostu zacznie strzelać. Aaaa. No i nic, dołączyłem sobie trochę późno, już może będzie przy samej końcówce, ale jako tako 8 killi już mam tym setem. Z czego to nie jest przeze mnie set używany. I jego jakoś nie lubię. Ale myślę, że nie jest najgorzej. Kurde, bo oni teraz to tak zaczynają trochę dominować. Fuck, trochę się poocierałem. Dobra. Dobra, nice. Aj! I teraz już padłem.
Niestety nie dało rady. Wiem, że to moja wina, że umieram, bo nie jestem, no jak mówię, teraz najlepszy, bo <laughs> nie grałem i tak samo to też robię bez rozgrzewki. Jezus, jestem heavym, jestem najwolniejszą klasą, jej. Dobra, może się uda kogoś tu. O, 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 o. Soldier, kurde, nie udało się. A, dostał Ubera od medyka. Przykre. Chciałem go ładnie zadźgać, ale Ubera sobie dostał. <laughs> Haha. No i dalej jestem heavy. No oczywiście jestem, kurde, masny. No i teraz... To jest scout. Dobra, powiedzmy, że sobie pójdę tym heavym tu. Może nikt nie ogarnie. Dobra. Jestem soldierem trochę szybszy. Tu jest scout. Tu jest soldier. Nie, dobra. Musimy iść gdzieś dalej. A właśnie, bo miałem to zrobić na samym początku, a zrobię w sumie pod koniec, ponieważ chciałem dodać jakby przynajmniej teraz nową sekcję, gdzie będzie do wygrania jedna czapka, którą właśnie wykraftuję tak naprawdę tutaj z wami na odcinku. Dlatego wystarczy pisać komentarze typu biorę udział albo cokolwiek takiego. No i podać oczywiście swój trade link. I jakaś czapeczka, zaraz się w sumie dowiemy jaka, jak już skończymy, będzie przez was do wygrania. I będzie to akurat na tych challenge'ach, czyli ten odcinek i jeszcze kolejne. Fuck. Dobra. Okej. No i musiał ten scout widzieć mnie. Ale teraz i tak, chociaż tyle, że tych dwóch zabiliśmy. <laughs> Nie jest najgorzej. Ja się strasznie niepewnie czuję tym setem. O Jezus.
Ale no cóż. Bo ja zazwyczaj gram tak, że też aż tak nie kampię i nie zachodzę aż tak na plecy. Ja mam Deadringera i gram dosyć agresywnie. Dobra, cyk. Mogę sobie podbiec. Hop. Dobra, mamy go. Idziemy może po kolejnego jakiegoś, o. No. Miał tu sticky. A w ogóle kart się mega przesunął chyba do tyłu, mi się wydaje. I szczerze wątpię, że my to już wygramy, bo mamy minutę. No jeszcze jest przez tego. O, dobra, demon zdechł. Więc teoretycznie może coś ugramy teraz. Co jest? Co jest z tym typem? On się po prostu teleportował. Teraz... No dobra. Żyje, ale... Co było z tym typem? On się po prostu teleportował. Cheater. Po prostu cheater tam ta pyrka była. No serio? Mhm. Dobra, i zdechłem. Mogłem nie wychylać na tą pyrę, ale myślałem, że ją zabiję akurat. No cóż. Czy to... O, dobra, przegraliśmy w sumie. Albo nic już się nie da, no. Przegrana. No, overtime. No, przegraliśmy. Dobra, ale teraz na koniec wykraftujemy sobie czapkę, która właśnie będzie przez was do wygrania. Gdzie to było? Crafting. Fabricate headgear. Headgear. Dobra, 3, 2, 1. Także ta czapeczka będzie do was do wygrania. Oczywiście wyniki będziecie mieli w kolejnym odcinku. Także mam nadzieję, że wam się podobało. No to komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć!